Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj co teraz, co, co w tym filmie zobaczymy, moi drodzy? Mamy Yamaha Cygnus sto dwadzieścia pięć, zaraz Wam ją pokażę. Ja tu trochę lawiruję tym moim statywem, przepraszam. Muszę jakoś, o, tak, żebym jakoś był w środku, może kadru będzie lepiej, nie? <laughs> Fajnie. Dobra, Yamaha Cygnus sto dwadzieścia pięć, co dzisiaj? Robimy dzisiaj takie coś, że, moi drodzy, wymieniamy szczęki. Szczęki hamulca tylnego. Chciałem powiedzieć o kilku aspektach, co tam jest ważne. Znaczy może o jednym ważnym aspekcie, żeby, żebyście wiedzieli na przyszłość, co robimy, jeśli wymieniamy takie szczęki. Ja zrobię trochę zoom tutaj na te szczęki, żebyście mogli zaobserwować. Zobaczcie. Najważniejszym aspektem tego, jak już zdejmiemy te szczęki, moi drodzy, i będziemy je wymieniali, nie zawsze jest takie proste, jak się wydaje, ale tego powinno się używać takiego haka. Takie haki, mam, haki mamy w sprzedaży w naszym sklepie internetowym. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, właśnie. Taki hak do ściągania sprężyn. Można go kupić u nas w sklepie internetowym. Postaram się pod film wrzucić link, gdzie łapiemy sobie sprężynę i możemy sobie tą sprężynę bardzo fajnie ściągnąć i założyć. Dobra, wracając do, do tego. Co robimy przy każdej wymianie szczęk, moi drodzy? Czyścimy tą okolicę tutaj bardzo starannie powietrzem sprężonym, żeby tu żadnych pyłów nie było. I najważniejsze jest, żeby rozebrać tą oś tego rozpieraka, wyczyścić i nasmarować, ponieważ wiele razy mm, zdarza się tak, że to jest zatarte, ciężko pracuje i podczas pracy i oporów to coraz bardziej się zaciera i hamulec jest nieskuteczny. To powinno nam tutaj bardzo, bardzo płynnie chodzić, pracować bez żadnych oporów. Trzeba to rozebrać, wyczyścić, nałożyć delikatnie nowego smaru, oczywiście nie w tych miejscach tutaj, żeby ten smar się nam nie dostał na bęben, bo potem już będzie po hamulcu, ale wewnątrz. Cały smar tutaj musimy obczyścić dokładnie. To miejsce powinno być wyczyszczone. Ja Wam zaraz postaram się pokazać, jak to wygląda. Wiele razy jest tak, że, że to jeśli ciężko pracuje, moi kochani, hamulec się zaciska, trzyma, jedziemy na tym hamulcu zaciśniętym, mamy spadek mocy, prędkości, skuter jest słaby, ogólnie pojazd, czy to motorower, czy to, czy to, czy to motocykl, jeszcze z układem hamulcowym na bębnach, na szczękach, więc warto to zawsze przy każdym, przy każdej wymianie szczęk zrobić. Nie jest to dużo roboty. Jeśli robicie to w jakimś serwisie, zlecacie, to poproście serwisanta, żeby Wam to zrobił. Zapłaćcie za to dodatkowo, a będziecie wiedzieli wtedy, moi drodzy, że, że hamulec jest, jest sprawny.
Także pamiętajcie, ten, ta oś rozpieraka jest bardzo częstym, że tak powiem, problemem takim, który powoduje zablokowywanie się tego hamulca, ciężko pracuje hamulec i tak dalej. Wszystko czyścimy, smarujemy, oczywiście to musi być odtłuszczone, szczęki również. Yy, najczęstsze takie przypadki są w chińskich pojazdach, gdzie ten układ tutaj jest, nie ma żadnych gumek, nie ma żadnych uszczelniaczy, tutaj są takie gumki, takie o-ringi w środku, żeby po prostu nam się woda nie dostawała, ani ten smar nie wypływał na zewnątrz, ani do wewnątrz bębna. Także pamiętajcie, to jest bardzo ważny aspekt, jeśli chodzi o hamulce. Hamulce są najważniejsze. Spotykam się wiele razy z takimi rzeczami, że moi drodzy, że ktoś tuninguje skuter naprawdę mocno. Moc jest taka, że aż koło wyrywa, opona się zwija, ale nie ma hamulców, nie ma hamulców. I tłumaczę klientowi, panie, no ale tutaj hamulce trzeba by zrobić, tak? A klient twierdzi, panie, dobra, hamulce to ja sobie już naprawię, byle on tam mi jedzie, no. I potem za, dowiadujemy się za jakiś czas, że człowiek po prostu leży w szpitalu, bo się rozwali tym skuterem albo tym motorem. Pamiętajcie, moi drodzy, bezpieczeństwo przede wszystkim, jeśli nawet tuningujecie swoje pojazdy, wszystko jest do, do, dla ludzi, tylko trzeba to robić z głową. Pamiętajcie, hamulce są najważniejsze i opony. Jeśli to macie w porządku, wtedy możecie działać dalej ze swoim pojazdem. Myślę, że ten materiał się Wam przyda. Moi kochani, pozdrawiam serdecznie. Lewa w górę. No i wszystkiego dobrego.